Zimowe poranki w Bostonie są surowe. Elizabeth Grant nie spała od samego rana, siedząc przy biurku w swoim domowym gabinecie. Za oknem zaczął cicho padać śnieg, zmieniając biel ulic Beacon Hill. Jej mieszkanie, urządzone w starannie dobranych, minimalistycznych wnętrzach, było wyrafinowane i wydajne, tak jak jego właścicielka. Biorąc łyk kawy, Elizabeth przeglądała materiały na dzisiejsze spotkanie. Jako starszy menedżer w dziale strategii globalnej, jej opinie były cenione. Tak przynajmniej brzmiał jej oficjalny tytuł. Elizabeth zdążyła już zbudować imponującą karierę, ale tylko garstka ludzi wiedziała w pełni o jej sukcesie. Zadzwonił telefon, a na ekranie pojawiło się imię jej matki. Elizabeth westchnęła cicho, zanim odebrała. Dzień dobry, mamo. Elizabeth, widzę, że się obudziłaś. Dziś jest wyjątkowy dzień, Rachel. Nie zapomniałaś, prawda? Głos Barbary miał swój zwykły krytyczny ton. Oczywiście, że pamiętam. Spotykamy się o siódmej, odpowiedziała spokojnie Elizabeth. Dokładnie o szóstej trzydzieści, zawsze jesteś taka niedbała o czas. I ubierz się odpowiednio. Załóż coś kobiecego, a nie te zbyt proste garnitury, które zawsze nosisz. Elizabeth zamknęła na chwilę oczy. W porządku, mamo. Po odłożeniu słuchawki jej wzrok powędrował do fotografii na biurku, zdjęcia jej ojca, George A. Zmarł dziesięć lat temu, ale jego obecność nadal miała ogromny wpływ na jej życie. Jej ojciec zwierzył się ze swoich prawdziwych planów tylko jej. To było jego dziedzictwo, które stało się misją Elizabeth. Późnym popołudniem Elizabeth zakończyła swoje ostatnie spotkanie w biurze. Jej koledzy chwalili jej spokojny osąd i bystre spostrzeżenia. Ale żaden z nich nie wiedział, że była kimś więcej niż tylko kierownikiem działu. Wychodzę dziś wcześniej, powiedziała swojej sekretarce, Jennifer. Mam do załatwienia sprawę rodzinną. To niezwykłe, że nadajesz priorytet osobistym planom, zaśmiała się Jennifer. Elizabeth tylko się uśmiechnęła. Była przyzwyczajona do utrzymywania tajemnic. Po powrocie do domu Elizabeth wyjęła z szafy niebieską sukienkę. To było to, co jej matka nazwałaby kobiecym strojem. Kiedy się przebierała, zadzwonił jej telefon. Tym razem od Davida Morrisona, jej narzeczonego. Denerwujesz się dzisiejszym spotkaniem rodzinnym? Głos Davida był ciepły i uspokajający. Trochę, odpowiedziała szczerze. Matka i Rachel pewnie jak zwykle będą krytykować mój styl życia. Jesteś wspaniałą kobietą, Liz. Pewnego dnia zdadzą sobie z tego sprawę, powiedział David. Poza tym teraz nasza kolej. Moja matka cię uwielbia. Carol Morrison. Na myśl o tym nazwisku Elizabeth uśmiechnęła się lekko. Matka Davida była legendarną postacią w branży. Jednak rodzina Elizabeth znała ją tylko jako matkę Davida. Dziękuję, powiedziała Elizabeth. Opowiem ci o tym wszystkim jutro. Ubrana w niebieską sukienkę.
Elizabeth opuściła swoje mieszkanie. W drodze do ekskluzywnej restauracji Silver Fork na rodzinne spotkanie jej umysł wypełniały mieszane emocje. Kiedy dotarła do restauracji, jej matka i siostra już siedziały. Barbara była stałą bywalczynią w kręgach wyższych sfer, z krzykliwym, ale wyrafinowanym wyczuciem mody. A siostra Elizabeth, Rachel, urzekła wielu ludzi swoją urodą odziedziczoną po matce i towarzyską osobowością. Wreszcie dotarłaś, Barbara spojrzała krytycznie na Elizabeth. Ten niebieski jest dla ciebie za ciemny. Powinnaś była wybrać jaśniejszy kolor. Dobry wieczór, mamo, przywitała się spokojnie Elizabeth. Siostro, słyszałaś? Ojciec Michaela jest prezesem Harrison Real Estate, powiedziała podekscytowana Rachel. Nasz ślub będzie absolutnie wspaniały. Elizabeth uśmiechnęła się i pogratulowała Rachel. Michael Harrison i jego rodzina jeszcze nie przybyli. Ty też niedawno się zaręczyłaś, prawda, powiedziała Barbara. Czym zajmuje się ten David? Jakaś mała firma I T. Prawda? Jest wiceprezesem do spraw technologii w Morrison, odpowiedziała krótko Elizabeth. Nigdy o niej nie słyszałam, prychnęła Rachel. Ojciec Michaela był opisywany w Forbes. Elizabeth w milczeniu wzięła łyk wody. Jej związek z Dawidem opierał się na prawdziwej miłości. Znali się od czasów college'u, a on był jedną z niewielu osób, które znały jej sekret. Przyszli teściowie Rachel przyjeżdżają, powiedziała podekscytowana Barbara. Elizabeth, nie mów o swojej pracy. Dziś jest wieczór Rachel. Elizabeth przytaknęła cicho. Rodzina Harrisonów weszła do luksusowego prywatnego pokoju w Silver Fork. Michael był pięknym młodym mężczyzną, synem potentata nieruchomości Roberta Harrisona. Obok niego siedziała pani Victoria, emanująca wyrafinowaną elegancją. Rachel wstała podekscytowana i podbiegła do Michaela. Michael, nareszcie jesteś. Następnie przywitała Harrisonów z lekkim wyrafinowaniem, ale oczywistą radością. Barbara również wstała z doskonałym uśmiechem i ochoczo uścisnęła dłoń Wiktorii. To moja siostra, Elizabeth. Rachel przedstawiła ją nieco niechętnie. Elizabeth wstała cicho i przywitała się grzecznie z Harrisonami. Czym się zajmujesz w pracy? Robert Harrison okazał zainteresowanie. Pracuję dla małej firmy, odpowiedziała niejasno Elizabeth. Czując na sobie spojrzenie matki, zmieniła temat. To wspaniała restauracja. Kelner nalał szampana, a Robert Harrison zaproponował toast. Za szczęśliwą przyszłość młodej pary. Gdy wszyscy podnieśli kieliszki, telefon Elizabeth delikatnie zawibrował. Zignorowała to. Prawdopodobnie chodziło o ważną międzynarodową transakcję.
Ale dziś postanowiła odłożyć interesy na bok. Planujemy ślub Rachel na czerwiec, Barbara poprowadziła rozmowę. Zarezerwowałam miejsce z widokiem na ocean w Newport. Myślimy o liście gości na około dwieście osób. Wspaniale, Wiktoria uśmiechnęła się łaskawie. Pomożemy w każdy możliwy sposób. Tylko to, co najlepsze dla Rachel, powiedział Robert swoim głębokim głosem. Nie martw się o wydatki. Oczy Barbary rozbłysły. Jakie to hojne. Ale oczywiście my, Grantowie, również zrobimy wszystko, co w naszej mocy na ślub naszej córki. Elizabeth wzięła cichy łyk wina. Wiedziała, że jej matka planuje sięgnąć do swoich oszczędności na ślub Rachel. Od śmierci męża Barbara pozostała zamożna, ale nie mogła już sobie pozwolić na takie same luksusy jak wcześniej. Elizabeth, słyszałam, że ty też niedawno się zaręczyłaś, zapytała Wiktoria. Barbara otrząknęła i przerwała. Tak, cóż, w przypadku Elizabeth będzie to coś skromniejszego. Jak sądzę. David i ja nie chcemy ekstrawaganckiego ślubu, odpowiedziała cicho Elizabeth. Myślimy o czymś małym, ale szczerym. Rzeczywiście skromne, uśmiechnęła się sarkastycznie Rachel. To zupełnie jak ty, siostro. Zawsze prosta i niczym się nie wyróżniająca. Kropka. Przy stole zapadła chwila ciszy. Jaką pracę wykonuje twoja siostra? Zapytał Michael, próbując załagodzić niezręczną sytuację. Elizabeth pracuje w jakimś oddziale globalnej firmy, odpowiedziała Barbara. Ale nie na ważnym stanowisku. Elizabeth tylko się uśmiechnęła. Przez lata milczenie stało się jej nawykiem. Gdy nadeszło danie główne, Barbara wypiła już trzeci kieliszek wina. Miała zarumienione policzki i lekko podniesiony głos. Elizabeth, słyszałam, że niedawno dostałaś awans. Matka Jennifer mi powiedziała. Elizabeth była nieco zaskoczona. Tak, to prawda. Tylko trochę więcej odpowiedzialności. Ale twoja pensja też wzrosła, prawda? Barbara zmrużyła oczy. Mamo! Nie rozmawiajmy o tym teraz, powiedziała cicho Elizabeth. Dlaczego nie? Jesteśmy rodziną, Barbara podniosła głos. To naturalne, że przeznacza się pieniądze na rodzinę. Ślub Rachel to wyjątkowe wydarzenie. Harrisonowie wymienili nieprzyjemne spojrzenia. Mamo, powiedziała Elizabeth ściszonym głosem. Za dużo wypiłaś. Proszę, uspokój się. Jestem całkowicie spokojna. Wykrzyknęła Barbara. Zawsze myślisz tylko o sobie. A co z twoim wkładem w rodzinę? Nie możesz nic zrobić na wyjątkowy dzień Rachel? Rachel wydawała się cieszyć sytuacją. Siostra zawsze była zamknięta w swoim małym świecie. Prawdopodobnie nie może nawet pojąć, Że mój ślub będzie ślubem stulecia. Nie z twoim narzeczonym i skromnym weselem, dodała złośliwie Rachel. Elizabeth odłożyła widelec. Nie mogła tolerować obrażania Dawida. Ale kontrolowała swoje emocje. Dzisiejszy wieczór należał do jej siostry. A czas na ujawnienie prawdy jeszcze nie nadszedł. On jest wspaniałą osobą, powiedziała cicho Elizabeth. Małżeństwo powinno opierać się na miłości, a nie na ekstrawagancji. Miłość. Barbara prychnęła. Twój ojciec i ja też się kochaliśmy. Ale miał też wielkie ambicje. Taka jest tradycja rodziny Grantów. Elizabeth zacisnęła usta. Jej matka nie wiedziała nic o prawdziwym dziedzictwie ojca. Zanim podano deser, kieliszek wina Barbary został ponownie napełniony. Jej oczy nie skupiały się, a głos stał się jeszcze głośniejszy. Pieniądze na ślub Rachel, zaczęła nagle Barbara. Chcemy mieć najlepszą ceremonię. Elizabeth, powinnaś wnieść swój wkład jako członek rodziny. Elizabeth poczuła rosnące napięcie. Nawet gdy podano crème brûlée. Napięcie przy stole nie opadło. Elizabeth rozbiła łyżeczką karmelową powierzchnię, a niewielki dźwięk wyróżnił się w ciszy. Rodzina Harrisonów wymieniła zaniepokojone spojrzenia, najwyraźniej nie wiedząc, jak zareagować na ten nieoczekiwany rodzinny dramat. Ten ślub będzie kosztował, odezwała się ponownie Barbara. Jej słowa były lekko niewyraźne od wina. Rachel jest wyjątkową córką. Chcę dać jej ceremonię, na jaką zasługuje. Mamo, w porządku, powiedziała Rachel słodkim głosem. Rodzice Michaela zaoferowali pomoc, pamiętasz? Nie. Barbara podniosła głos. Rodzina Grantów też jest dumna. Możemy dołożyć się do ślubu naszej córki. Oczywiście, powiedział Robert Harrison łagodnym głosem. Po prostu chcemy pomóc. Z pewnością nie chcemy się narzucać. Elizabeth spojrzała na matkę. W oczach Barbary widać było determinację. Wydawało się, że podjęła decyzję w jakiejś sprawie. Elizabeth, zwróciła się do niej nagle Barbara. Niedawno dostałaś awans, prawda? Twoja pensja musiała wzrosnąć. Żyjąc samotnie, bez luksusów, musisz oszczędzać pieniądze. Mamo, powiedziała cicho Elizabeth. To nie jest odpowiednie miejsce ani czas na tę dyskusję. Owszem, jest. Barbara podniosła głos. Zawsze trzymałaś się z dala od rodziny, żyjąc we własnym świecie. Ale tym razem jest inaczej. Spojrzenia z innych stolików w restauracji zaczęły kierować się w ich stronę. Kelnerzy z niepokojem obserwowali sytuację. Barbara, uspokójmy się, Wiktoria próbowała delikatnie interweniować. Nie pozwól jej mówić, powiedziała cicho Elizabeth. Matka musi jasno powiedzieć, co chce powiedzieć. Barbara położyła obie ręce na stole i wstała. Jej oczy błyszczały pasją, determinacją i upojeniem.
Natychmiast daj mi pieniądze na ślub twojej siostry. czterdzieści pięć zero zero zero. W pokoju zapadła cisza. Harrisonowie byli wyraźnie zaniepokojeni. A Michael wpatrywał się w podłogę. Tylko Rachel lekko się uśmiechała. Elizabeth wzięła głęboki oddech i powoli odłożyła sztućce. Matko, powiedziała spokojnym, ale stanowczym głosem. To niemożliwe. Dlaczego? Zażądała Barbara. Musisz mieć wystarczająco dużo pieniędzy. Chciałabym, abyś uszanowała mój osąd w tej sprawie. Elizabeth spokojnie potrząsnęła głową. W tym momencie twarz Barbary wykrzywiła złość. Zrobiła krok do przodu, obeszła stół i stanęła obok Elizabeth. I wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Ręka Barbary przecięła powietrze i mocno uderzyła Elizabeth w policzek. Dźwięk uderzenia odbił się echem po całym pokoju. Elizabeth położyła dłoń na policzku z wyrazem zaskoczenia na twarzy. Tworzył się czerwony odcisk dłoni. Łzy napłynęły jej do oczu nie z bólu, ale z upokorzenia. Matko, wykrzyknęła zszokowana Elizabeth. Jesteś najgorszą siostrą. Barbara nie cofnęła się, podnosząc głos. Odmawiasz pomocy w najważniejszym dniu w życiu Rachel. Cała restauracja zamilkła. A goście przy sąsiednich stolikach zamarli w bezruchu. Kelnerzy poszli wezwać kierownika. To sprawa rodzinna, Robert Harrison wstał i zwrócił się do pobliskich klientów. Przepraszam. Rachel wstała i stanęła obok matki. Jej oczy błyszczały triumfem. Siostro, na co oszczędzasz pieniądze, skoro nawet nie wychodzisz za mąż? Powiedziała Rachel z zimnym śmiechem. Ty i ten, jak on ma na imię? David. Jesteś skromna, wesele nie będzie wymagało nawet jednej dziesiątej tego, co moje. Rachel, Michael złapał ją za ramię. Przestań. Dlaczego? Rachel strząsnęła jego rękę. Po prostu mówię prawdę. Siostra zawsze była sama, pracowała w nudnej pracy, spotykała się z nudnym mężczyzną. A mimo to nie chce pomóc swojej rodzinie. Elizabeth siedziała w milczeniu. Jej usta były mocno zaciśnięte, a oczy zdawały się wpatrywać w coś odległego. Zaczerwienienie na jej policzkach jeszcze nie zniknęło. Mój ślub z Michaelem będzie ślubem stulecia, kontynuowała Rachel. Czy to nienaturalne, że w tak ważnym dniu siostra ma swój wkład? Barbara ponownie zwróciła się do Elizabeth. Gdyby twój ojciec żył, jak bardzo byłby rozczarowany. Zrobił wszystko dla swojej rodziny. Nie jesteś jego córką. Te słowa wbiły się głęboko w serce Elizabeth. Wciąż milcząc, powoli złożyła serwetkę i już miała wstać. Uciekasz? Rachel zadrwiła. Tak jak zawsze. W tym momencie drzwi restauracji otworzyły się i weszły dwie osoby. David Morrison i jego matka, Carol Morrison. David natychmiast zdał się zrozumieć sytuację i pospieszył do Elizabeth. Liz, wszystko w porządku.
Zmarszczył brwi, widząc jej zaczerwieniony policzek. Więc to ty jesteś Dawidem, odparła chłodno Rachel. Siostry, wspaniały narzeczony. Przepraszam, ale jesteśmy w środku rodzinnej dyskusji. Kerel Morrison powoli podeszła do przodu. Była kobietą po sześćdziesiątce, ubraną w prosty, ale wysokiej jakości garnitur. Jej zachowanie niosło ze sobą niewątpliwą godność. Jestem Kerel Morrison, powiedziała spokojnym, ale władczym głosem. Matka Dawida. Przepraszamy za spóźnienie. Elizabeth powiedziała nam o dzisiejszym spotkaniu. Barbara wyprostowała plecy, wyglądając na nieco bardziej opanowaną. Kerel, to zaszczyt cię poznać. Mamy trochę napiętą sytuację rodzinną. Dość napiętą, z tego co widzę, powiedziała spokojnie Kerel. Wpatrywała się w czerwony policzek Elizabeth. Co się stało? Odmawia wpłacenia pieniędzy na ślub siostry. Barbara znów podniosła głos. Ona porzuca swoje obowiązki rodzinne. Kerel spojrzała na Elizabeth, zdając się szukać czegoś w jej oczach. Elizabeth skinęła lekko głową i wzruszyła ramionami. Wyraz twarzy Kerel zmienił się. Spóźniłam się, bo miałam ważną telekonferencję, powiedziała cicho Kerel. Z Nowym Jorkiem i Londynem. Elizabeth miała do niej dołączyć, ale nadała priorytet dzisiejszemu spotkaniu rodzinnemu. Barbara i Rachel miały zdezorientowane miny. Kerel powoli wstała i stanęła na środku pokoju. Jej oczy zdradzały wagę tego, co miała powiedzieć. Naprawdę? Głos Kerel był cichy, ale pełen autorytetu. Czy wiesz, kim ona naprawdę jest? Słowa Kerel Morrison odbiły się echem w pokoju, po czym nastąpiła cisza. Barbara i Rachel wymieniły zdezorientowane spojrzenia. Rodzina Harrisonów obserwowała w milczeniu, jak napięcie dominuje w pokoju. Co masz na myśli? Barbara zapytała ostrożnie, wyglądając na nieco otrzeźwioną. Kim jest Elizabeth? To moja córka. Menadżerem w jakimś dziale globalnej firmy. Kerel uśmiechnęła się z wdziękiem. Spojrzała na Elizabeth i skinęła lekko głową. Elizabeth westchnęła cicho i powoli wstała. Mamo, Rachel, powiedziała Elizabeth cichym głosem. Nigdy nie powiedziałam ci prawdy o tym, gdzie pracuję. O czym ty mówisz? Rachel zmarszczyła brwi. Zawsze jestem właścicielką i przyszłym dyrektorem generalnym Grand Industries. Kolor zniknął z twarzy Barbary. Usta Rachel zamarły w bezruchu. To niemożliwe, Barbarze zabrakło słów. Grand Industries, twój ojciec, tak. Firma założona przez ojca, powiedziała spokojnie Elizabeth. Przed śmiercią powierzył mi firmę. Ale zgodnie z jego życzeniem, w tajemnicy przygotowywano mnie na jego następczynię, abym mogła kierować firmą w oparciu o własne zasługi. Kłamiesz, powiedziała Rachel, śmiejąc się półgębkiem. To jakiś żart, prawda? Siostra zawsze była taka skromna. To z pewnością nie jest żart, powiedziała uroczyście Kerel Morrison.
Jestem dyrektorem generalnym Morrison Technology. Elizabeth i ja jesteśmy partnerami biznesowymi od dziesięciu lat. Stała się jednym z najbardziej szanowanych menedżerów w branży. Na twarzy Roberta pojawiło się rozpoznanie. Grant Industries, czy to ty jesteś tą Elizabeth Grant? Tą, którą nazywają rewolucjonistką branży technologicznej? Elizabeth uśmiechnęła się skromnie. Tak, czasami tak mnie nazywają. Ale dlaczego to ukryłaś? Barbara zapytała zdezorientowana. Jej głos drżał i wydawała się teraz całkowicie trzeźwa. Takie było życzenie ojca, powiedziała cicho Elizabeth. Chciał, bym kierowała firmą w oparciu o własne umiejętności. Nie opierając się na rodzinnych koneksjach czy nazwisku, ale na czystych zasługach. Dołączyłam więc jako zwykły pracownik i stopniowo pięłam się w górę. Moje pierwsze spotkanie z Kerel miało miejsce, gdy byłam jeszcze na średnim szczeblu zarządzania. Elizabeth uśmiechnęła się do Kerel. Znała moją prawdziwą tożsamość, ale nigdy jej nie ujawniła. Talentu nie da się ukryć, powiedziała z wdziękiem Kerel. Umiejętności analityczne i wizja Elizabeth były wyjątkowe. Ceniłabym ją wysoko nawet nie znając jej prawdziwej tożsamości. David ujął dłoń Elizabeth. Kiedy poznaliśmy się na studiach. Była po prostu genialną studentką biznesu. O jej prawdziwym pochodzeniu dowiedziałem się dopiero wiele lat po ukończeniu studiów. Barbara wciąż wyglądała na niedowierzającą. Dlaczego prowadzisz takie skromne życie? Mógłbyś, ponieważ nie pracuję dla pieniędzy, odpowiedziała cicho Elizabeth. Prawdziwa wartość Grant Industries leży w tworzeniu produktów, które poprawiają jakość życia ludzi. Ojciec mnie tego nauczył. Kerel wzięła kieliszek z winem i ponownie zaczęła mówić. Każdego roku Elizabeth przekazuje miliony dolarów na cele charytatywne. Edukacja, opieka zdrowotna, ochrona środowiska. Jej fundacja pomaga wielu ludziom. Ponadto, kontynuowała Kerel, prowadzi ona ważne partnerstwo z Morrison Technology. Nasz wspólny projekt zmieni branżę. Umowa ma zostać podpisana w tym tygodniu. Ale to umowa warta wiele miliardów dolarów, powiedział zaskoczony Robert. Mówili o tym nawet w wiadomościach telewizyjnych. Barbara zapadła się głęboko w fotelu. Co ja zrobiłam? Łzy napłynęły jej do oczu. Rachel siedziała bez słowa. Na jej twarzy widać było zakłopotanie. Dlaczego nam nie powiedziałaś? Zapytała w końcu Barbara. Jesteśmy rodziną. Elizabeth uśmiechnęła się trochę smutno. Po śmierci ojca powinniście wiedzieć o zainteresowaniu moją pracą. Nigdy nie wypytywałaś szczegółowo o to, co robię w firmie. Krytykowałeś tylko moje nieskromne życie i prostą karierę. Ale zawsze cię kochałam, kontynuowała cicho Elizabeth. Patrzyłam więc w milczeniu. Czekałam, aż rozpoznasz, kim naprawdę jestem. Barbara zakryła twarz dłońmi. Tak mi przykro, że cię skrzywdziłam. Jaką byłam okropną matką.
Siostro, głos Rachel był niski i drżący. Przepraszam. Przepraszam. Elizabeth powoli podeszła do matki i położyła dłoń na jej ramieniu. W porządku. Mamo. Każdy popełnia błędy. Dziś wieczorem świętujemy zaręczyny Rachel, powiedziała Elizabeth z uśmiechem. Nie zapominajmy o tym. Ale... Spoliczkowałam cię. Powiedziałam okropne rzeczy, powiedziała Barbara drżącym głosem. To już przeszłość, powiedziała łagodnie Elizabeth. Zacznijmy od nowa. Michael spojrzał na Rachel. Jego oczy odzwierciedlały złożone emocje. Rachel, twoja siostra jest niesamowitą osobą, powiedział cicho. Rachel w milczeniu skinęła głową. Po raz pierwszy jej oczy wyrażały prawdziwy szacunek dla siostry. Elizabeth, odezwała się Victoria Harrison. To zaszczyt poznać kogoś takiego jak ty. Żałuję, że związek naszej rodziny zaczął się od takiego konfliktu. Życie stawia przed nami różne wyzwania. Elizabeth uśmiechnęła się z wdziękiem. Być może to tylko krok w kierunku wzmocnienia naszych relacji. Elizabeth powoli wstała i wzięła swój kieliszek. Nie pracuję dla pieniędzy, ale po to, by poprawić jakość życia ludzi. Rodziny nie można kupić za pieniądze, powiedziała cicho. Rachel, nie martw się o wydatki ślubne. Pokryję je w całości. Ale nie sądzę, że musi to być ślub stulecia. To, co naprawdę się liczy, to miłość między wami i obecność tych, którzy ją celebrują. W oczach Rachel pojawiły się łzy. Siostra. I Michael, Elizabeth spojrzała na niego. Proszę, zaopiekuj się moją siostrą. Musi się jeszcze wiele nauczyć, ale ma dobre serce. David stanął obok Elizabeth i wziął ją za rękę. Teraz możemy zaprosić wszystkich na nasz ślub, uśmiechnął się. Będzie skromny, ale szczery. Elizabeth uśmiechnęła się do Dawida. Barbara i Rachel wymieniły zakłopotane spojrzenia. Stała przed nimi prawdziwa Elizabeth Grant, której nigdy tak naprawdę nie znały. W małym kościele na przedmieściach Bostonu przez okna wpadało delikatne jesienne światło słoneczne. Na zewnątrz widać było kolorowe jesienne liście, piękno natury zdobiące przestrzeń. Elizabeth Grant, ubrana w prostą białą suknię ślubną, stała obok Dawida Morrisona. Gdy słowa pastora cicho odbijały się echem, oboje przysięgali sobie miłość. W pierwszym rzędzie kościoła siedziała Barbara Grant. Na jej twarzy widać było mieszankę łez i dumy. Obok niej siedziała Rachel, obserwując szczęśliwy wygląd siostry. Od tamtej nocy minęły trzy miesiące. Po ujawnieniu prawdy relacje w rodzinie Grantów znacznie się zmieniły.
Na początku Barbara i Rachel unikały kontaktu z Elizabeth z powodu wstydu i żalu. Elizabeth jednak wytrwale kontynuowała kontakt z nimi. Relacje Rachel i Michaela również uległy zmianie. Rodzina Harrisonów zaakceptowała Rachel nawet po poznaniu prawdziwej tożsamości jej siostry, ale nie chcieli płytkiego ślubu stulecia, ale szczerego związku. Rachel musiała się jeszcze wiele nauczyć. Wyglądasz na szczęśliwą, powiedziała Barbara do Elizabeth podczas przyjęcia po ceremonii. Elizabeth uśmiechnęła się. Tak. Naprawdę szczęśliwa. Zrobiłam ci straszne rzeczy, powiedziała cicho Barbara. Tamtej nocy i przez wiele lat. Mamo, Elizabeth chwyciła matkę za rękę. Idźmy naprzód. Przeszłość to przeszłość. Rachel podeszła do nich. Jej wyraz twarzy złagodniał, nie okazywała już dawnej arogancji. To była piękna ceremonia, powiedziała szczerze. Prosta, ale głęboko poruszająca. Dziękuję. Elizabeth objęła siostrę. Po chwili wahania Rachel kontynuowała. Michael i ja zdecydowaliśmy się przełożyć nasz ślub. Czy coś się stało? Elizabeth zapytała z niepokojem. Nie, wcale nie, uśmiechnęła się Rachel. Czuliśmy, że potrzebujemy więcej czasu, by się poznać. Postanowiłam zapisać się do szkoły biznesu. Chcę pracować w firmie Michaela, ale dopiero po zdobyciu odpowiedniej wiedzy i doświadczenia. Zaskoczenie i radość zagościły na twarzy Elizabeth. To wspaniale. Rachel. Wiele się od ciebie nauczyłam, powiedziała cicho Rachel. Jak ważne jest połączenie siły z pokorą. David wrócił do Elizabeth. Obok niego stała jego matka, Carol. Partnerstwo między Grand Industries i Morrison Technology jest wielkim sukcesem, powiedziała Carol z satysfakcją. Elizabeth, twój ojciec byłby dumny. Dziękuję, Carol, powiedziała Elizabeth. Ale dzisiaj odłóżmy pracę na bok. Gdy zbliżał się zmierzch, Elizabeth i David opuścili kościół, żegnani przez swoich gości. Prosta ceremonia odzwierciedlała istotę ich związku. Nie opierała się na ekstrawagancji czy pozorach, ale na prawdziwej miłości i szacunku. Zanim wsiedli do samochodu, Elizabeth odwróciła się, by spojrzeć na swoją rodzinę. Barbara, Rachel i Carol stały obok nich. Uśmiechnęła się od serca. Rodziny nie można kupić za pieniądze, powiedziała cicho do Dawida. Prawdziwa wartość polega na wzajemnym zrozumieniu i szacunku. David ścisnął jej dłoń i odpowiedział. Twój ojciec byłby z ciebie dumny. Gdy samochód odjechał, Elizabeth pomachała przez okno. Jej życie wkroczyło w nowy rozdział. Oficjalna ceremonia inauguracji jako C E O Grand Industries została zaplanowana na przyszły tydzień, ale dzisiejszy dzień był dla niej wyjątkowy nie tylko jako lidera biznesu, ale także jako kobiety. Gdy Barbara i Rachel machały do siebie, w końcu zaczęły rozumieć i szanować talent i poświęcenie Elizabeth. Prawdziwe więzi rodzinne stają się silniejsze, gdy wspólnie pokonujemy trudności.